Kochani, witam Was bardzo serdecznie. Tak wleciałem, bo jestem dzisiaj sam na wystawie psów rasowych. Tak, przepiękne pieski hał, hał, hał robią. Serdecznie Was zapraszam właśnie z tej okazji na mojego bloga arania wariat pinger kropka p l. Tam przedstawię fotorelacje. Naprawdę masa piesków. Jeden pies nawet kosztował dwadzieścia tysięcy złotych, co dla mnie to jest kosmiczna cena za psa. No ale jak ktoś kocha, były pieski z ulicy, takie kundelki, ale były też bardzo rasowe pieski. Nie mogłem nagrywać wideo, bo był zakaz w ogóle tutaj na targach, ale zdjęcia można było robić, więc wstawię tylko na Facebooka i tak samo wszystkie, bo jest naprawdę masa tych zdjęć. Nie wiem, czy wejdzie do galerii na Facebooka, bo w albumie teraz można mieć tylko tysiąc zdjęć, ale na arania wariat pinger kropka p l na bloga Was serdecznie zapraszam. Tutaj wokół mnie też chodzą psy, <laughs> więc i ostre też są, niektóre są bez kagańca, gdzie dostawają mandat. Pogoda z rana była straszna, mgła była, ale się wyrobiło, jest jesiennie, właśnie se piję palemkę, kupiłem taką kolorową, już mi się kończy, ale fajnie się pije. dwanaście złotych, drogo, ale mm, na taką pogodę. To jest woda kolorowa zamrożona, były wszystkie kolory, też porobiłem zdjęcia na bloga. U mnie wszystko w porządku, zaczyna się nowy tydzień i wszystkiego dobrego życzę na ten tydzień. Wszystkim moim znajomym, nie będę wymieniał, bo jest dużo, z Pingera, z Facebooka, z naszej klasy i z wiochy kropka p l i nie tylko, i z politycznych y, forum niezależna kropka p l i tak dalej, i tak dalej. Młodzieżówkę PiS serdecznie pozdrawiam, tutaj w Wielkopolsce i nie tylko, i warszawską, krakowską, łódzką, no w ogóle wszystkich pozdrawiam, którzy mnie znają, którzy mnie spotkali gdzieś tam. No i którzy śledzą mojego bloga. <laughs> No właśnie. Więc dzień fajnie minął, niedziela zakończy się chyba pozytywnie, mam nadzieję. Szczekająco bym <laughs> powiedział, tak, szczekająco. Teraz czekam na wystawę kotów, bo no może trochę teraz bardziej wolę koty od psów, no ale to mniejsza z tym. Naprawdę jeszcze raz wszystkiego dobrego i zapraszam Was na moje zdjęcia właśnie z wystawy psów i nie tylko, na mojego bloga. Link macie do góry arania wariat pinger kropka p l. Trzymajcie się wszyscy ciepło, trzymajcie się ramy, jak to ja mówię, to się wszyscy nie posramy. Bye.